Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pogadamy o pieniądzach. Może nawet nie o ich zarabianiu, ale o tym, co robię, żeby tych pieniędzy mieć odpowiednią ilość, żeby trochę nad nimi zapanować. Nie chcę używać tu specjalnie słowa oszczędzać, chociaż to też jest dla mnie ważne i na pewno też trochę Wam o tym opowiem, ale chodzi mi o takie zarządzanie pieniędzmi, bo może teraz takim lekkim tytułem wstępu, bo wiem, że też na pewno trafiły na ten film osoby, które są tutaj pierwszy raz, więc troszeczkę chciałabym opowiedzieć też o sobie. Mam własną działalność gospodarczą od ponad dwóch, no prawie 3 lat. Mieszkam sama i razem z moim synem prowadzę gospodarstwo, w sensie no ja go utrzymuję, syn ma 5 lat. Nie będę ukrywać, że temat pieniędzy jeszcze niedawno wzbudzał u mnie po prostu ból brzucha i to, że notorycznie martwiłam się, czy mi tych pieniędzy wystarczy, czy zarobię wystarczającą dużą ilość, bo przyszedł jeszcze COVID i on się nałożył równo dokładnie z momentem, kiedy zdecydowałam wyprowadzić się od męża, wynajęłam mieszkanie. Dodatkowo mam sporo takich opłat stałych, no bo tutaj mam teraz oczywiście czynsz, media, ZUS, który muszę opłacać i nie jest to już niestety ten mały ZUS, więc jest to całkiem spora kwota, prywatne przedszkole, chodzę na terapię, która też jest płatna, ortodonta, księgowość, wynajmuję również biuro, także tych opłat mam na no, kilka tysięcy, nie będę Was okłamywać, to są dość, jeżeli mam być szczera, to dla mnie duże kwoty. A zajmuję się działalnością w internecie, wydawaniem swoich książek, również robieniem zdjęć dla różnych firm, więc no jest to praca, która niestety ma ten minus, że nie dostaję danego konkretnego dnia wypłaty i nie wiem, ile tak naprawdę pieniędzy zarobię w następnym miesiącu. Może być super ekstra miesiąc, no i ta wypłata będzie wysoka i jeszcze uda mi się, wiecie, odłożyć pieniądze, nie wiem, zaszaleć z zakupami, ale muszę mieć z tyłu głowy, że może być gorszy miesiąc. Powiem Wam, że zaraz na początku, jak się wyprowadziłam, miałam straszne lęki na ten temat. W momencie, kiedy miałam jakiekolwiek opłaty do zapłacenia większe, czy to na przykład prawnikowi z racji rozwodu, czy właśnie ubezpieczenie i ten jednorazowy przelew był większy, czy na przykład właśnie zapłata czynszu, to ja czułam wewnętrznie taki ścisk w żołądku, że na pewno przelewam teraz te pieniądze, za chwilę ich nie będę mieć. To jest bardzo duża rola terapii, którą po prostu zrobiłam w poprzednim roku, plus podsumowanie poprzedniego roku, że no nie wyszło tak źle, bo przez cały rok ani razu nie potrzebowałam pomocy. Wiem, że mogę liczyć na moich bliskich, ale nie potrzebowałam ich pomocy, nie potrzebowałam żadnego, nie wiem, kredytowania ani tym podobnych rzeczy, Także wiem, że to jest bardzo duża moja praca i dam sobie po prostu radę. I mimo tego, że naprawdę ciężko było mi na początku to wszystko ogarnąć, bo jednak poprzednio, mimo że dalej pracowałam w takim samym modelu, to stałą wypłatę miał mój mąż, więc dało się to, wiecie, troszeczkę bardziej, jednak dwie osoby jak zarabiają, jest to troszeczkę inaczej. I mimo wszystko udało mi się zakończyć rok jeszcze z jakimiś odłożonymi pieniędzmi, także dzisiaj chciałabym Wam polecić moich kilka sposobów, jak ogarnęłam po prostu swoje finanse. Pierwszą z nich jest to, że żyję na kilka kont. Ja żyję na 4 konta, zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy ogarnia, moi rodzice nie ogarniają i moi znajomi, jak zaczynam im o tym mówić, to gubią się przy drugim koncie. Postaram się Wam opowiedzieć. Mam konto firmowe, na które wpływają oczywiście wszystkie pieniądze i one tam po prostu są przez cały miesiąc i je traktuję po prostu potem jako taka wypłata do rozdysponowania. Mam konto po prostu do zakupów, które jest podłączone do telefonu i za nie płacę po prostu telefonem w sklepach, jeżeli kupuję jedzenie czy po prostu jakieś rzeczy. Mam konto, które jest podłączone do zakupów internetowych i tam po prostu mam trochę większą kwotę, bo tam zwykle po prostu te zakupy są dużo większe, bo większe zakupy staram się robić jednak przez internet. I w momencie, kiedy mam te pieniądze na koncie firmowym, mam też osobne konto, na które odkładam pieniądze, które są na prowadzenie firmy i one są odkładane tak, żeby moim celem było zapewnienie sobie pół roku opłat ZUS-u, księgowości i biura i tam dążyłam do uzbierania się kwoty, żebym stamtąd mogła po prostu tylko pobierać sobie pieniądze i przelewać na prowadzenie działalności. I oprócz tych 4 kont <laughs> mam konto oszczędnościowe i po prostu na koniec miesiąca siadam i przelewam ewentualne oszczędności, które mi po rozdysponowaniu zostają. Mam też Excela, ale nie do zliczania tego, ile wydałam pieniędzy, bo jakoś nie lubię za bardzo analizować przeszłości. Bardziej po to, że mam tabelkę stałych opłat, czego, co muszę w danym miesiącu zapłacić, ile wyszło na przykład za przedszkole, za inne rzeczy. Potem mam tabelkę z wpływami, bo płatność faktur w Polsce nie jest za dobra, więc widzę też te rzeczy, które dopiero mają przyjść, niektóre przychodzą za tydzień, niektóre za miesiąc, więc to są takie pieniądze, którymi będę mogła dysponować i osobną tabelkę zliczającą, ile mam wydatków, a ile zarobków i ile zostanie mi na koncie plus minus. To narzędzie niesamowicie mnie uspokoiło, że po prostu nawet jeżeli mi wyskoczy teraz coś za 2000, tylko sobie wprowadzam w tabelkę i widzę, ok, po prostu masz pieniądze na to, bądź trzeba się ogarnąć, bo ten stan konta zaczyna być za niski. Jeżeli chodzi o oszczędzanie pieniędzy, to zauważyłam, że drobne rzeczy naprawdę wpływają na to, jak można sporą kwotę zaoszczędzić i opowiem Wam o takich moich sposobach na takie oszczędzanie małych kwot. Mówiłam Wam, że większe zakupy robię głównie przez internet Dlaczego? Ponieważ korzystam z wtyczki, którą Wam polecam i wiem, że zaufało już jej miliony Polaków, bo już jest ponad milion zarejestrowanych użytkowników na stronie Letyshops. Wiem, że słyszeliście o niej pewnie od wielu influencerów nie bez powodu, ponieważ jest to naprawdę bardzo prosty sposób na to, żeby zaoszczędzić pieniądze. Ja obecnie na tym koncie mam około 100 zł już zaoszczędzonych z ostatnich, nie wiem, miesiąca, półtorej miesiąca, po prostu zakupów, czy to na Allegro, czy w Smyku, po prostu w momencie, kiedy mamy zainstalowaną wtyczkę, jak wchodzimy na stronę, na górze nam się pojawia komunikat, że ta strona jest też uczestnikiem właśnie cashbacku na Letyshops i czy chcemy po prostu zwrot gotówki, czy to jakieś e-obuwie. Ostatnio właśnie na tym bardzo duży zwrot pieniędzy miałam, bo zamawiałam i dla siebie, i dla Antka buty. Strona polega na tym, że po prostu dzięki temu, że pośredniczy w naszych zakupach, część kosztów, które ponosimy, ona nam oddaje, jest to procent naszych zakupów. I teraz ważna informacja, w tym miesiącu szykują się urodziny Letyshops i ten cashback będzie pomnażany, także koniecznie śledźcie ich stronę. Oczywiście linki zarówno do strony, jak i do wtyczki znajdziecie poniżej. Zachęcam Was po prostu do zapoznania się. Dla mnie to jest duża oszczędność w momencie, kiedy na przykład planuję zakup sprzętu elektronicznego. W wielu sklepach można naprawdę duże zwroty zyskać. Pamiętam, że jak kupowałam swój telefon, to dostałam prawie 300 zł cashbacku, także to jest naprawdę spora kwota i to jest coś, co po prostu, wiecie, nic więcej nie robię, tylko po prostu robię zakupy przez internet, a te pieniądze do mnie potem wracają. Jeżeli mówimy tutaj o Allegro, to na początku byłam bardzo sceptyczna do tego Smart Allegro, ale słuchajcie, powiem Wam szczerze, że to ostatnio widziałam nawet taką grafikę. Ja wykupiłam to, to jest chyba 50 zł na rok, jakoś tak, a i dla mnie to jest mega oszczędność. Teraz prawie każdą rzecz, którą kupuję, mimo że widzę to często na stronach po prostu internetowych, wbijam, czy przez przypadek nie jest na Allegro i zwykle jest, i zwykle jest troszeczkę taniej. Oczywiście przeszukuję, gdzie jest Smart Allegro i myślę, że w skali roku na ilość rzeczy, które kupuję, które kupują też moi bliscy, bo moja mama czy mój partner też korzystają po prostu z mojego konta. Myślę, że bardzo mocno oszczędziliśmy, czy oczywiście ja im zamawiam te rzeczy. I na tych przesyłkach, wiecie, tu 10 zł, tu 10, ale miesięcznie 10 przesyłek to jest już 100 zł oszczędności, konto mamy na rok. I po prostu dziękuję moim sąsiadom z dawnego mieszkania, bo oni od tego zaczęli i na początku chciałam, bez przesady, a potem no uważam, że to jest rewelacyjne rozwiązanie. Kupuję czy to karmę dla psa, a dodatkowo właśnie dzięki temu, że robię to w jednym miejscu, wiem, że to miejsce jest podłączone pod Letyshops, więc każde moje zakupy na Allegro mają po prostu cashback, więc myślę, że nawet z samego Letyshops mi się już ten po prostu Smart Allegro zwróciło i to już pewnie, wiecie, bez problemu po prostu z samych pieniędzy, które mam z cashbacku, opłaciłam już ten Allegro Smart.
Dla mnie też istotne są karty lojalnościowe, ale takie, które faktycznie coś dają. I tutaj mam na myśli na przykład kartę do Rossmanna. To chyba już każdy wie, jakiś klub Rossmann. Wiem, że aplikacja jest na telefon. Przyznam szczerze, że nie instalowałam jej, chociaż słyszałam już od tylu znajomych. Ja się boję, że tam po prostu zobaczę i wtedy będę kupować coś, czego nie potrzebuję. Ale dajcie znać, czy to jest tak faktycznie warte zainstalowania. Karta do Ikei, IKEA Family, też bardzo dużo można zaoszczędzić, jeżeli się tam, wiecie, przegląda, jeżeli macie w planach zakupy. Wiem, że myśmy czekali właśnie na zakup kanapy, aż będzie na... No po prostu wystarczy czasami z takim zakupem wstrzymać się przez miesiąc, dwa, a pewnie jakaś promocja będzie i te rzeczy wychodzą po prostu dużo taniej. Mam też konto w Smyku, które tam daje co ileś zakupów 10 zł zwrotu. Generalnie staram się przeglądać takie karty lojalnościowe, które faktycznie mają potem przełożenie, nie są zbieraniem punktów do zabrania czegoś, wiecie, tak jak jakieś świeżaki czy coś, że potem mnie naciąga na kupowanie, żeby kupować więcej, tylko coś, co powoduje, że ja mogę coś kupić taniej już od razu za sam fakt posiadania karty bądź robienia tam zakupów i jest to przełożenie na po prostu jakieś pieniądze, tak jak na przykład na aplikacji Allegro mamy te monety i to też zwraca. A i ważna rzecz, oczywiście Letyshops ma też aplikację, więc zerknijcie po prostu w opisie wszystko, postaram się Wam podlinkować, oczywiście wszystkie rzeczy, o których mówię, zwykle staram się Wam podlinkowywać. Kolejna rzecz to wyprzedaże i to jest coś, z czego ja już od dawien dawna korzystam. Wiem, że są sezonowe wyprzedaże, staram się ubrań nie kupować w pełnej cenie. Chodzi też o Antka, staram się kupować mu rzeczy na przykład już troszeczkę większe, odkładać i dla niego kupować w tych takich ostatnich wyprzedażach jakieś właśnie koszulki, spodnie i tak dalej. Oczywiście jeżeli o niego chodzi, to nie zawsze mi się to udaje, na przykład w tym roku kurtkę musiałam kupić, bo wyrósł nagle i wiadomo, że to nie zawsze się tak da zaplanować, a dla samej siebie nie wiem, kiedy ostatni raz kupiłam coś w pełnowartościowej cenie, bo po prostu przyznam Wam szczerze, szkoda mi pieniędzy, wiedząc, że za chwilę to będzie kosztować grosze. Na przykład ostatnio sukienkę, która kosztowała 119 zł na wyprzedaży kupiłam za 29. Kolejna rzecz to sprzedawanie rzeczy, które nie są nam już potrzebne i to jest coś, co bardzo mocno wprowadziłam. Nie chcę zarosnąć na tym mieszkaniu, zdaję sobie z tego sprawę, że jest to moje mieszkanie tymczasowe, będę się z niego wyprowadzać i nie chcę zarosnąć, więc od czasu do czasu robię przegląd półek, Antka rzeczy i jak wiecie, moje konto na Vinted jest po prostu aktywne i wyprzedaję tam czasami rzeczy naprawdę za 5-10 zł, a potem się okazuje, że można naprawdę całkiem sporą sumę po prostu uzbierać z rzeczy, których i tak nie korzystamy, które gdzieś tam leżą, nie wiadomo po co, a mogą się po pierwsze komuś przydać, a my możemy na tym naprawdę sporo zarobić i na przykład mieć na nowy sezon, na nowe ubrania dla dziecka. Kolejna rzecz, która dla mnie jest niesamowicie istotna, bo napisałam nawet o niej całego e-booka. Mówię tutaj o moim pierwszym e-booku o planowaniu jedzenia i słuchajcie, to jest coś, co powoduje, że w moim budżecie zostaje naprawdę bardzo dużo pieniędzy i ja nie czuję marnowania swojej pracy na wyrzucanie jedzenia. Musiałam się teraz nauczyć trochę tego, żeby nauczyć się gotować tylko dla samej siebie. No i na szczęście już mi się to udało i nie kupuję za dużo, bo na początku miałam z tym spory problem. Nie wiem, kiedy ostatni raz byłam na zakupach bez listy. Nawet jeżeli się mi zdarzy taki spontaniczny wypad do sklepu, że odwiozę dziecko i pomyślę, a właściwie teraz może skoczę szybciej do sklepu, to siadam na parkingu i robię tą listę na telefonie, wiedząc mniej więcej, co mam w domu, i nie wchodzę tak po prostu pochodzić, bo wiem, że to się skończy nie tylko rzeczami, które potem kupuję i jeszcze gdybym ja je kupiła i zjadła. Właśnie najgorsze, że potem kupuję coś, co się popsuje, co wyrzucę, a to są jednak moje pieniądze, które bardzo szanuję. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz teraz mi się przypomniała odnośnie zakupów internetowych. To jeżeli nie robię zakupów na Allegro, bo na przykład tej rzeczy nie ma, to bardzo dużo czasu też poświęcam na to, żeby wyszukać kody rabatowe. I nie tylko mówię tutaj o wygooglowaniu kodów rabatowych, ale wchodzę na Instagrama i jeżeli na przykład, nie wiem, podobają mi się jakieś świece, to sprawdzam sobie zdjęcia oznaczone przez tą firmę, wiecie, na Instagramie, czy może któryś z influencerów nie ma teraz z nimi współpracy i nie ma jakiegoś kodu rabatowego i ta funkcja bardzo mi się przydała, szczególnie przy zakupach strojów sportowych, bo jak kupowałam jakieś tam leginsy i staniki, nie oglądam takich, wiecie, fit ludzi z treningami i właśnie tak sobie pomyślałam, że może ktoś ma jakiś rabat i udało mi się kupić w ogóle strój z jakimś 30 czy 40% rabatem, tylko właśnie przez to, że przegrzebałam sobie Instagrama zdjęć influencerów, którzy oznaczyli daną firmę, więc jest to też taki patent, który Wam polecam, bo ja osobiście nie wychodzę z założenia, bardzo dużo rzeczy kupuję w ogóle z poleceń różnych influencerów, dlatego że ten rynek jest bardzo duży, a mam zaufanie do sporej części ludzi, tak jak mam nadzieję, że macie zaufanie też do mnie, bo jeżeli ja coś polecam, to naprawdę jest to coś, co ręczę za to swoją twarzą, swoim wizerunkiem, swoim imieniem i nazwiskiem, więc nie wciskam tu jakichś, wiecie, kitów i ściem. Więc sama też korzystam bardzo często z takich poleceń i właśnie polecam Wam przeglądać też profile w tę stronę, czyli wchodzić na profil marki i przeglądać zdjęcia oznaczone. Bardzo często można znaleźć tak kody rabatowe. I to wszystko, jeżeli chodzi o moje oszczędzanie pieniędzy oraz zarządzanie budżetem. Dajcie znać, czy są jakieś porady, które Wy zastosowaliście w życiu, a może właśnie macie problem w tym temacie. Oczywiście linki do Letyshops zostawiam Wam na dole, zerknijcie. No i zobaczcie też te ich urodziny, bo myślę, że warto, tam ma być cashback nawet dziesięciokrotny, więc no, spore kwoty. Sama przyznam szczerze, że myślę o zmianie telefonu i jak dowiedziałam się, że będą te urodziny, to może zerknę, <laughs> może a nuż zdecyduje się na zakup. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, no i do zobaczenia już w następnym filmie. Pa, pa!